Ta kamizelka oznacza jedno. Jedziemy na Copart. Także idealna pogoda. Czas przepalić kije. I zobaczymy, co tam ciekawego mają. Wybrałem parę fajnych motorków. Parę samochodów, które muszę obejrzeć dla klientów. I jednego Can-Ama, który interesuje mnie osobiście, także zobaczymy. Siemanko. Stali bywalcy pewnie mogą kojarzyć ten samochodzik z TikToka. Dużo ludzi zastanawiało się, co z nim się dzieje, także wrzucę wam filmik. A tymczasem zasuwamy na Copart Chicago North. Zobaczymy, co tam się ciekawego dzieje. Jakoś strasznie pusto dzisiaj. Także jesteśmy na miejscu. Idziemy się zarejestrować. Poczekamy pewnie z pół godzinki, może godzinkę i wchodzimy. Teraz mniej przyjemna rzecz, czyli oczekiwanie na appointment. Pokazuję dzisiaj czternaście minut, jest jakoś wyjątkowo pusto. Także mam nadzieję, że ten czas nie będzie się zwiększał, bo nieraz jest tak, że pokazuje Ci, nie wiem, godzinkę, a czekasz dwie i pół czy trzy, bo ten czas cały czas rośnie. Jeśli będzie te dwadzieścia minut, jest spoko, nie? Ale straszny dzisiaj wiatr, więc mam nadzieję, że uda się coś nagrać i będzie mnie przyjemnie słychać. Pogoda dzisiaj piękna, wiatr się trochę uspokoił. Idziemy obejrzeć M trzy, a później rzucimy okiem na Mercedesa. Piękny Wrangler cztery X E w wersji Sahara. O. I mamy M trzy w okleince Motorsport. Widać, że jest mocno zmodyfikowana. Intercooler. Zobaczcie na śruby, zaciski, tarcza pływająca. Tom Long. Zobaczcie to.
Kradziona lampka podświetlenia. Co z wydechem? Jest coś zrobione? Wydech jest seryjny. Ładne, uszanowane czerwone wnętrze. Strzelona prawa kurtyna. Jak widzimy, coś tam było rozbierane. Był pewnie jakiś komputer zewnętrzny podpinany pod to. Ale wnętrze poza tym całkiem, całkiem uszanowane. Zobaczcie, mimo przebiegu, no tutaj ten boczek standardowo w fotelach kubełkowych jednak już ma, ma takie wytarcie. Zapewne tutaj znajdował się wyświetlacz. Odgrzewana kierownica. Mamy dokumenty. Ładne karbony. Mimo swojego przebiegu. Naprawdę uszanowany samochód. Zobaczmy, czy uda się nam podnieść maskę. Nie, uda się. Rzućcie okiem na to. Dolocik mamy połamany. Również uszkodzony rezerwuar. Rozpóreczka jest. Widać, że ktoś nie, nie, nie oszczędzał i ukradł co się dało. Również ukradzione są turbiny. Nie ma. Nie ma turbo. Cew, cewki na miejscu. Nie ma też pompy wysokiego ciśnienia. Fartuch złożony, choć myślę, że w odpowiednim pociągnięciu powinien fajnie wrócić. Może ewentualnie wymiana dołu. Intercooler śmietnik. Straszna korozja już na alternatorze. Także auto było widać grubo porobione. Na ten moment zostało niewiele tych rzeczy, które Zauważyłem jeszcze jedną rzecz. Pod taśmą w tych miejscach są dziury, czyli klapa ma dziury po spoilerze. Także to może być no niemiła niespodzianka po odklejeniu, jeśli ktoś nie ma zamiaru jeżdżenia ze spoilerem. Teraz do Mercedesa dla pana Jakuba. Zobaczymy, co tu jest, bo samochód wygląda całkiem niepozornie na zdjęciach, choć mam nadzieję, że choć już teraz widzę, że jest porzeźbiony i to, i to przyjemnie. Rdza na przednich błotnikach, szpachla pękająca na drzwiach. Także już widzę, że to nie jest to, co pan Jakub szukał. No ale jeszcze rzucimy okiem, jak już tu jesteśmy. Wgniotka na drzwiach. Wnętrze jak na swoje lata. No jeszcze bez jakiejś tam ostatniej tragedii. Co my tu mamy? U. Mhm. Choć, no już swoje, swoje przeżyło. Nie oszukujmy się. Nie jeździł tym ktoś, kto o to dbał, chuchał i dmuchał. Wiadomo, że odpowiedni detailing i czyszczenie zawsze coś tam pomoże, ale myślę, że to nie jest coś, co pan Jakub chciałby zobaczyć od tego samochodu. Także już teraz wiem, że odpuszczamy licytację. Pokażę Wam zdjęcia, jak to wyglądało na aukcji. Teraz widać usiadł na zawieszeniu. Ta strona jest jeszcze nie najgorsza, choć jak spojrzycie na szpary, widać, że jakieś przygody ten samochód już miał, większe i mniejsze. Spójrzcie na środek od kierowcy. Kierownica złomotana już życiem. O, linka do otwierania maski. Super. Super. To pewnie z tego powodu nie otworzymy maski. Otworzymy czy nie otworzymy? Otworzymy. Chyba co, czy nie? O, chuja otworzymy. No, nie otworzymy. Także z tego powodu też silnika się nie dało obejrzeć. Zaraz jeszcze spróbuję się pomęczyć, jak wyłączę kamerę. Stan opon piękniutki. Także no nie jest to coś, co, co być powinno.
Jeszcze.
Okiem na tego Jeepa Wranglera Saharę cztery X E. Taka przyjemna hybrydka.
Mamy klienta, który szuka czegoś podobnego, choć wydaje mi się, że szukamy czegoś lżej uszkodzonego, ale rzucić okiem, jak już jesteśmy, nie zaszkodzi. Zobaczymy, co to jest i jak mocno to dostało. Widzę most pomielony, konkretnie złamany w pół. Koła leżą do środka. Czy my, czy miska się ocalała, czy już nie? Otwórzmy maseczkę. Sprawdźmy, czy jest jeszcze olej. Czy go już tam nie ma. Nie, miska wygląda na całą. Także jeszcze nie ma, nie ma tragedii. W takim też razie. Tak, no pierwszy rzut oka widać grill, lampę. Dostał chyba też po ramie. Choć może i nie, nie. Zostało ten przedni, przedni wspornik. Także to jeszcze jest ok. No, na szczęście miskę mamy całą. Także wygląda, że na wymianie mostu i zawieszenia się to powinno skończyć. Plus elementy blacharskie. Wtyczka jeszcze jest, czy już ukradziona? Nie, jeszcze nawet jest. To jest ok. Połamane pod szybie. Maska widać musiała to popchnąć. Ale spójrzcie na to. Nowy samochód. Mamy tu jeszcze folię na wyświetlaczu. Ktoś nie zdążył. Nie zdążył ktoś tego jeszcze. Czy ma delikatnie prądu, czy już nie? Prądu zero. Hmm. Szyba jest pobita. Spójrzmy do tyłu. P P F-ik na progach. No, absolutnie nowy. Nowy samochód po wnętrzu. Tutaj nie ma nawet o czym mówić. Stało jeszcze pełno śmieci w środku. Mamy oryginalną ładowarkę. Co my tu jeszcze mamy? Pokrowiec.
Wygląda to naprawdę przyzwoicie. Podeślemy mu dokładniejsze zdjęcia. Niech zapozna się. Struktura wykończenia jest co najmniej ciekawa. Jak baranek. Kamerka cofania. Te hybrydki są naprawdę przyzwoitymi samochodami. Spójrzmy, czy amortyzatory są niepogięte przez wózek. No jeszcze nie. Jeszcze nie. Także tak to wygląda. No zabawy będzie niewątpliwie na parę dziesiąt tysięcy. Kwestia finalnej ceny zakupu i czy ktoś lubi się, się bawić z takimi rzeczami, czy jednak, czy jednak nie. Możemy też zauważyć, że już niestety, ale Wranglery są bardzo delikatne na takie obrażenia. Drzwi już nie pasują, czyli buda została delikatnie skoszona.